No i witam w kolejnym odcinku, bez zbędnego przedłużania, wyszukajmy nowego przeciwnika. Zostajemy białe, więc oczywiście standardowo otwieramy ruchem E4. Dostajemy E5. Ok, znowu obrona Fieldorfa. No cóż, spróbujemy się ustawić jakoś sprytnie. Od ostatniej partii się nauczyłem właśnie, że to jest główna linia i jeżeli rozwija się przeciwnik przez goniec E7, koń F6, no to my musimy goniec F4, koń C3. Chcemy zroszować w długą i próbować go tutaj zaatakować na skrzydle królewskim. Zaczynamy od konia C3. Ok, tutaj przeciwnik się na pewno nie stosuje do zasady, że najpierw się powinny wyprowadzać skoczki przed gońcami. A czemu tak? Nie wiem, jakiś goniec F6, goniec C6 jest na celowniku, ale no nie bardzo wiem jakby czemu by to miało służyć w obecnej pozycji, więc my się rozwijamy zgodnie ze standardowym planem. No tak właśnie myślałem, że po to to poszło, ale czy jemu coś to daje tak naprawdę? No jeżeli zagram hetman D2, on wymieni, to raczej nie jest w jego tutaj najlepszym interesie. Koń E7, no nie wiem. Poszło skoczek C6. Teraz rozumiem, że po to zostało zagrane goniec D7, żeby sobie nie zdwajać pionków po biciu, tylko wybić gońcem i naciskać na tego pionka w centrum. No dobrze. Więc jakie mamy w związku z tym teraz możliwości? Możemy zagrać koń F5. Ale czy koń F5 ma jakiś tutaj głębszy sens? No po wymianie stoimy dobrze, ale zakładam, że on nie chce wymienić, tylko po koń F5 zagrałby na przykład G6. Jeżeli zagrałby G6, no ruchy w stylu koń E3, żeby wjechać na D5. Trochę mi się nie widzi taki koń E3, przerywa mi tutaj powiązanie między hetmanem a gońcem, z drugiej strony potem staje się dosyć wrażliwe na jakieś G5, H6 może. Powrót z powrotem na F3 wydaje się trochę zbyt pasywny. A z kolei bicie, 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 bicie i długa roszada na przykład. Nie wiem, czy ten skoczek mi jest potrzebny tutaj do czegoś tak naprawdę w tym centrum. Na pewno by się przydał, gdyby czarny zraszował w krótką stronę, to na pewno by się ten skoczek jakoś tutaj przydał do ataku, żeby go przerzucić właśnie przez F3 na H4, czy jakoś tam E2, G3, po tym jak już pionki ruszą do przodu. No dobrze, czyli mamy dwie opcje. Koń F5 albo bicie i tutaj dalszy rozwój. Koń F5, jeszcze raz zobaczmy. Koń F5, w sumie nie zmuszam go do niczego, może grać nawet jakieś konie 7, no ale zakładam, że po koń F5 chciałby zagrać G6, żeby potem tylko tego końca schować sobie z powrotem na G7. Więc koń F5, G6.
Mógłbym teoretycznie zagrać koń H6, co wygląda całkiem ciekawie, bo jeżeli ucieknie skoczkiem, no to nie może zroszować i jeżeli wybije, to też nie może zroszować. Jakieś tutaj G5 mi powiedzmy nie grożą, bo to jeszcze mi absolutnie ani skoczka, ani ewentualnie gońca po wymianie nie uwięzi. No to zagrajmy konia F5 w sumie. No dobrze, przeciwnik się zdecydował wymienić gońca za skoczka. No dobra, teraz po jakimś konie 7 na przykład w sumie tutaj ten pionek jest całkiem słaby. No co, goniec D3 to skoczek B4 zakładam, że zostanie zagrane. Skoczek D5 to po prostu bicie na F5. Jakie jeszcze mamy możliwości? Długa roszada, żeby to po prostu olać i on zbije na F5 i co wtedy? I jakieś G4 tu i G5. No w ogóle w sumie G4 może się przydać. No G4 powiedzmy, chociaż G4, koń E5. No ale to sobie długo zroszuję w długą stronę i jestem tutaj jakby od tych widełek na F3 uwolniony. G4, H5 to zawsze mam jakieś tutaj G. No zagrajmy tak nonszalancko, co prawda, ale skoro i tak chcę zroszować w długą stronę, to czemu się tutaj jakiegoś szturmu pionkowego już nie podjąć na tak wczesnym etapie? Zostało zagrane H6. Wydaje mi się trochę pasywnie, ale no skoro zostało zagrane H6, to myślę, że możemy kontynuować z planem długiej roszady przed jakąś tutaj dalszą inwazją ewentualną. No z tym skoczkiem no bardzo nie ma co zrobić, żeby, nie wiem, odejść tak, żeby powiedzmy tutaj ten goniec mógł na G5 stanąć i wymienić sobie tutaj gońca i hetmana jeszcze nawet ewentualnie. No chyba, że... Aha, tutaj przeciwnik gra pionkami. Czy ja chcę grać H4? H4 właśnie jest o tyle słabe, znaczy może nie słabe, ale o tyle ma ten minus, że jak ten skoczek jednak odejdzie, typu C8, G8, no to ten pionek staje się łatwym targetem dla czarnych. No dobrze, pomyślmy, co my tu jeszcze możemy zagrać. Tego gońca, gdzie byśmy chcieli umieścić, szczerze mówiąc, no idealnie pewnie tutaj na C4, ale C4 z kolei to aż się prosi B5 z tempem, no i goniec B3, jakiś koń A5 i czarne tutaj zyskują trochę czasu do ataku. Ale na przykład goniec na G, żeby połączyć wieżę. No dobra, goniec G2, no goniec G2 zagrajmy. Z takim planem, żeby zagrać na przykład goniec G3, ok, poszło hetman D7, no i mój goniec na G na pewno będzie stał teraz, miał większy sens w życiu, niż gdybym go wyprowadził na przykład na C4 właśnie.
Koń na E4 wydaje się ciekawe. No powiedzmy, on sobie odejdzie i na przykład jakiś taki ruszek, potem wisi w powietrzu, koń C5. Koń E4, koniec na E5, bicie to bicie. No bicie, bicie nie może, bo tu będzie wisieć. Dobrze, to grajmy skoczkiem na E4. Jestem ciekawy w sumie, co zagra. Czy może zignorować tę groźbę? No zagra sobie długą roszadę na przykład. Ja wybiję, wybiję. No i to jego skrzydło królewskie wygląda fatalnie wręcz. Miał parę gońców, a on ani jednego gońca i skoczki, które no stoją dosyć pasywnie, szczególnie ten skoczek na E7, bez jakichś perspektyw na polepszenie. Na pewno muszę przyspieszyć, bo już czasowo widzę, że mam dwa razy mniej czasu praktycznie od przeciwnika, co nie jest dobre. No dobra, no i aha, okej, tutaj, tutaj i chciałem zagrać tu, no i poleci ten pionek tak naprawdę. Tylko czy tak to wygląda na pewno? Bicie na E5, bicie na E5. W ogóle mogę grać F6 tak naprawdę też. To jest całkiem ciekawy ruch zamiast jakiś koń E5, no bo koń C5 mi się o tyle nie podoba, że okej, skoczka na hetmana E4 nie będzie, ale hetman B5, wtedy ja to muszę bić skoczkiem. Na pewno chcę wybić, to wiem tyle na pewno, że na pewno chcę bić, bo nie może odbić pionkiem, bo wisi hetman. I teraz czy chcemy grać... Okej, w ogóle nie mogę grać koń C5, bo przecież teraz koń broni hetmana na D7 tak naprawdę, to przegapiłem. Więc to się sprawa klaruje. Jakiś koń F6 ma sens? No nie ma sensu, muszę grać po prostu samo F6 tak naprawdę. Grożę figurze czarnych, więc musi coś z tym zrobić. No nie może zagrać skoczek G7. Znaczy w sumie może, no ale nie, no nie może, bo zabije. Aha, czyli no dobra, no. Czyli przeciwnik zdecydował się oddać figurę, ale tak naprawdę to nie było chyba jakiejś dobrej obrony tak naprawdę, no bo każdy ruch tracił, jakiś materiał był tracony tak naprawdę. No dobrze, zagramy wieża na E1. Postawmy sobie wieżę na linii, w której znajduje się hetman czarnych. On zdecydował się zrobić długą roszadę w tej pozycji. Okej. Teraz myślę, jakby tutaj dotrzeć do tego jego króla najszybciej. Jakiś hetman B4 z groźbą na przykład bicia, bicia, bicia. No to wygląda ciekawie. Hetman B4. No, a hetman B4, D5, no w sumie wymienić możemy, no bo i jakby przeciwnik chciał wymieniać figury, to jesteśmy jak najbardziej za, ponieważ mamy figurę więcej, prawda? No tu wchodzą groźby teraz. Czy to w ogóle by zadziałało? Na przykład skoczek bije D6, to chyba jeszcze nie, bo CD i nic za bardzo nie ma, ale Skoczek C5 na przykład i on bije tu i dostaje mata. No skoczek C5 wygląda potężnie tak naprawdę, bo otwiera się linia dla D, wieża otwiera, staje na linii otwartej D, która ewentualnie odcina obronę, ucieczkę królowi. Ale on zagrał C6 tutaj tak wyprzedzająco moje jakieś tutaj wszelkie kontrataki, no ale to zostawia pionka D6 bez obrony. Mamy raz, dwa, trzy versus dwóch obrońców na D. Tylko czy teraz to ma jakieś znaczenie, czym zbije? Chyba nie ma, nie może zagrać jakiś tu, znaczy zagra tutaj, to nic to nie robi. Zagra C7, to mam w ogóle szacha z odkrycia i traci hetmana, więc tak się tutaj nic nie dzieje. No dobrze, co bicie wieżą, bicie, tu coś mamy ciekawego w zanadrzu, bicie, bicie, chyba nic nie ma, szczerze mówiąc. A3, żeby się jakoś wzmocnić. No dobrze, mamy, aha, w ogóle F4 może zagrajmy, co? Czemu nie F4? Skoro wisi skoczek, no to wykorzystajmy ten fakt. On nie może nic zrobić, żeby tutaj dodać presji na mojego skoczka, tak żebym był zmuszony jakoś odejść nim albo tutaj dodać jakąś kolejną figurę do obrony tego skoczka, a jednocześnie jego skoczek no wisi, hetman jest oczywiście na związaniu i nie wydaje mi się, żeby tutaj była jeszcze jakaś możliwość czegoś, jakiegoś tutaj zawirowania, żeby wyszło na korzyść przeciwnika. Ale no zobaczymy, przeciwnik myśli, myśli. Okej, poszło A5. Taka próba zamącenia. Poszło A5 i co teraz możemy zagrać? Możemy, jak zbijemy na A5, on zbije wieżą, no to co się dzieje? No to ja zbiję wieżą, tutaj mam figurę przewagi, to mnie chyba nie zadowala tak naprawdę. Jeżeli zagramy hetman C5, pójdzie koń D7, bicie, bicie, no to też się wymieniam w sumie hetmanami. Mogę pójść w sumie hetman A3 jeszcze. Hetman A3, policzmy. Hetman A3, koń C4, no to bicie, hetman A3, C5 ewentualnie, bicie, bicie, no i wtedy się wymienimy. No hetman A3 pójdę w sumie, czemu nie? Nie widzę chyba przeciwwskazań, czy bym coś tutaj miał stracić.
Okej, w ogóle widzę, nie wiem, czy ruch wcześniej przypadkiem przeciwnik nie miał takiego ruchu jak koń C3, szczerze mówiąc. Okej, ale policzmy najpierw to. Koń C4 i mamy dwie opcje, bo bić po prostu skoczkiem na C4 albo bić wieżą na E7. No zbijmy to wieżą, no w sumie co ja będę po skoczku, tak, on mi tu, nie wiem. On musi tu, okej. Czy chcemy grać tak, tak i tak? No oczywiście, że chcemy, czemu nie? Przecież tam będziemy się po skoczka schylać, jak mamy takie tutaj potężne motywy. No tak, tym skoczkiem nic nie może zrobić. Tu nie może odejść, tu nie może. Skoczek jest jakby uwięziony, a jednocześnie grozimy bardzo niebezpiecznymi szachami z odkrycia. Okej, poszło wieża na D, bije, no to też zbije na D. I co, jeżeli pójdzie skoczek C4, no to pójdzie wieża B4. Okej, poszło coś takiego. No, aha, nie mogę odejść, bo mi zbije na C, ale mogę na przykład, aha, tak też nie mogę, no dobra, pomyślmy. Ale mogę zagrać tu, tu, wymienimy się wieżami i zbiję skoczka. Musi grać tu, ja się wymienię z nim tutaj ładnie i bijemy skoczuśka. On zagra król C7, no to sobie spadamy na F6. Tu się wszystko broni. Zabierzemy mu pionki. Tutaj zablokujemy piona oczywiście. Zagramy sobie na przykład goniec B5. W sumie nawet nie. Mi się podoba, gdzie jest ten goniec w tym momencie. Podejdziemy sobie oczywiście królem. No i nawet nie musimy tego robić, bo przeciwnik się poddał. Wyszliśmy już z rankingu 1800, obecnie mamy 1924. Widzę, że tutaj punkty rankingowe za przegrane, wygrane remisy się tutaj zaczynają zmniejszać, więc chyba ten ewentualny progres albo regres będzie wolniejszy. No ale to tyle chyba w tej grze. Aha, jeszcze chciałem sprawdzić, czy jak tutaj wygląda skoczek D3, bo szczerze mówiąc wyglądał intrygująco w tej pozycji. Takie koń D3 na przykład i co ja mam teraz zrobić? No nie mogę bić, a mogę bić wieżą, przecież tak, mogę bić wieżą, bo tu się wszystko broni. Okej, tego nie widziałem. No dobra, w takim razie do następnego.